Ja jestem taką
Dobra, to jest kurwa już przesada. To jest przesada. Przychodzi mi pizza na chatę. Kto zamówił mi pizzę? Kto mi zamówił pizzę, kurwa? Ja będę musiał teraz w Rudzie Śląskiej powydzwaniać do każdej restauracji i zablokować ten adres. Kumacie to? Kto mi zamówił pizzę, te? Kto mi zamówił pizzę? Typ do mnie gada. E, pizza? Podaje adres, a ja mówię, ale ja nie zamawiałem. A mówi, no panie, serio, serio panie. Jezu, i tułam się tu od tego. O, z dru- z dzielni- z, on na drugim końcu dzielnicy w ogóle. Tej, na drugim końcu miasta. Mówię, no sorry, no nie zamawiał żech te, bo ja w ogóle po śląsku, tak teraz to godom ten, nie? Godom po polsku, ale normalnie jak godom z kimś tu sam, u mnie na Śląsku, no to się godo gwarą, nie? No i godom do chopa, no sorry, no ja nie zamawiał żech tej pizzy. A z czym tam mosz ta pizza? On godo hawajsko. A ja godom, no to ja nie lubię ananasa, to nie kupię tej pizzy. A on mówi, ja nie skusi się pan może. A ja, no nie, nie skusza się. No i poszło to, no i lipa. No co ja mogę powiedzieć, no. A zapłacone chociaż? No nie, jakby było zapłacone, to bych przytulił, nie? <laughs> Ale ktoś to tak, po prostu. Donate w formie pizzy, za którą muszę zapłacić, no. No, tak to mówią, no.
osobą o bardzo silnej psychice, tam się nie użalam nad sobą i cały czas walczę i no jestem w sumie szczęśliwym człowiekiem, ale stałem się jeszcze bardziej